Witam serdecznie, z tej strony Polski Banksy. To jest kolejna odsłona treningu. Znowu bareczków, teraz będziemy ćwiczyć boczny akton. I tak, bez niezbędnego sprzętu nie dacie rady przejść dalej. To mogą zastąpić butelki piwa, spirytusu bez różnicy. Chcecie, wypełniajcie wodą, możecie oszukiwać. Banderole są mokre, ponieważ butelki zdezynfekować po przyjściu ze sklepu, bo to będziecie później pić. Pamiętajcie, ćwiczenie jest bardzo trudne, ale najlepiej dla prawdziwych skurwieli, którzy mają dużo siły, ale dotyrany, kurwa. Widzicie? Nie, wysuszony, wysuszony. Od wódeczki człowiek jest wysuszony. Ale ja jestem z kosmosu. Trzymacie pięknie i wznosy. Raz, wydech. Dwa, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. I tak około pół tysiąca razy. Boki lubią mniejszy ciężar i dużą ilość powtórzeń. Nie pokażę Wam, co z tym należy zrobić. To zobaczycie już o dziewiętnastej, może dziewiętnastej piętnaście, w zależności jak mnie najdzie na streamie. I się pobawimy. Przygotujcie alkohol i dobry humor.